Autonomia. Większość ludzi zapytana o to, czy ma autonomię, odpowie twierdząco. Bo mamy swoje pieniądze, miejsca do życia, własnych znajomych, osobiste telefony, różne zadania i cele. Ale czy naprawdę? Czy naprawdę wiesz, czujesz i wierzysz, że potrafisz odrębnie zaistnieć i poistnieć bez lęku i potrzeby przylgnięcia? Ciekawe, jak wiele masz za sobą doświadczeń, gdy naprawdę byłaś, byłeś wystarczającym oparciem dla siebie. I było to spokojne i dobre. Ty swoim przyjacielem, ty swoją przewodniczką, ty swoim opiekunem, ty swoją miłością, ty dla siebie ziemią i niebem. A może zawsze ktoś był? Odkąd pamiętasz, jesteś w relacji. By wyrwać się z domu, wyszłaś za mąż, ożeniłeś się. Dawno temu wciągnął cię wir pracy i uznania. Nienachalnie, lecz wyraziście, jak zapach maciejki w letnie wieczory, przyciąga cię smak symbiozy. Ach! Co ciekawe, można też nie być prawdziwie autonomicznym, będąc bez relacji. Samemu nie zawsze znaczy niezależnie i w wolności. Autonomia jest zbudowana na fundamencie bezpieczeństwa i zaufania, miłości i obecności, którymi zostaliśmy nasyceni. A bywa, że jesteśmy naprawdę samodzielni i silni w działaniu, ale gdzieś tam w środku, pod tysiącem warstw ja mogę, coś drży ze strachu. Uwiera i nie pozwala spokojnie spać, jak to ziarenko grochu pod stertą materacy uwierające zabłąkaną w wędrówce księżniczkę. Autonomia nie jest o byciu odłączonym, niepotrzebującym, samowystarczalnym. Jest o dostępie do własnej mocy i zaufaniu do swoich ramion, jak i możliwości powiedzenia proszę, gdy potrzebujemy doświadczyć otulenia. Wsparcia w tym, co teraz za trudne, byśmy mogli wzrosnąć i stanąć z tym twarzą w twarz, a nie by ktoś usuwał przed nami kamienie z drogi, zanim na nią wkroczymy.
To jak różnica między opieką a nadopiekuńczością. Opieka rozwija, nadopiekuńczość hamuje, osłabia i uzależnia. Ale to już odrębna opowieść.